Hej, z tej strony Rafał, witam Was ponownie. Słuchajcie, dzisiaj idę na drugą rozmowę rekrutacyjną, no bo jak wiecie, chcę zmienić pracę i szukam lepszej firmy, bo w mojej mi powiedzieli, że nie ma opcji, żebym się mógł dalej rozwijać. No dobra, no to podjąłem wyzwanie, szukam. I dzisiaj jadę na kolejną rozmowę. Wczoraj byłem na innej, nagrałem wczoraj dwa filmiki, możecie zobaczyć na moim kanale. I teraz idę na kolejną dzisiaj. Nie, mam tą samą koszulę co wczoraj, no bo nie mam innej akurat, bo wszystkie zostawiłem w Polsce. <laughs> Tak samo buty, miałem problem, żeby jakoś się wybrać na rozmowę, no ale co zrobić, jak nie mam, no to wiecie, nie miałem czasu iść kupić i tak dalej, bo oczywiście ja wszystko na ostatnią chwilę. Ale nieważne, nie jest zła. I wczoraj na tej rozmowie, po rozmowie nagrywałem dla Was wideo i powiedziałem, że byłem zadowolony naprawdę z samej rozmowy i tak dalej. I rzeczywiście bardzo dobrze przebiegła rozmowa. I po tej rozmowie godzinę po dzwonił do mnie rekruter, bo ta menadżerka, z którą ja rozmawiałem w tamtej firmie, powiedziała mu, że no nie zostanę przyjęty do tej firmy, w której wczoraj byłem, bo po prostu no moje doświadczenie jeszcze jest zbyt małe, bo tam po prostu jest trochę hardcore, codziennie trzeba pracować na innym sprzęcie i robić inne produkty i tak dalej i że to jest kurde trochę za małe mam doświadczenie, jeszcze z rok, dwa, trzy potrzebuję, żeby tam popracować. Ale powiedziała, że kurde, bardzo jej się spodobało moje nastawienie w ogóle do pracy, do tego rozwijania się i tak dalej, to moja, wiesz, cała, wiecie, cała gadka sprzedażowa, no bo ja wiem, co rekruter chce w miarę usłyszeć, więc mówię mu to, co wiecie. No ale też to jest prawda, nie? Generalnie. No nie rekruter, tylko menadżer. Ale to generalnie też była prawda. Sorry, wyprzedzanko. Więc okej, no to ona powiedziała do tego rekrutera, ta menadżerka, z którą rozmawiałem, że ona wie, że ja dzisiaj idę na rozmowę inną do firmy Hallander. Inna firma, Hallander, nieważne jaka firma. Nawet nazwy nie potrafię wymówić dobrze. I po prostu ona zna tą firmę, bo ona tam była menadżerką i tak dalej. I w tej firmie, do której właśnie dzisiaj idę, że tam będzie dobra praca dla mnie, że tam ogarnę to wszystko i ona, no przykro jej powiedzieć, że tu nie dostałem pracy, ale ona bardzo chce, żebym ja dostał pracę w tej firmie drugiej, do której dzisiaj idę i ona jeszcze dzisiaj powiedziała, że dzisiaj rano zadzwoni do tej firmy i da mi bardzo dobre rekomendacje i poprosi, żeby mnie zatrudnili. Czyli widzicie, mimo że, wiecie, ja powiedzmy, że pracuję w tej chwili na poziomie takim, moje skille są na drugim levelu, Mówię wszystkim, że jestem na trzecim levelu, a aplikuję na pracę na między czwartym a piątym. <laughs> I ta praca, w której wczoraj byłem, była na piątym poziomie, a ta, co dzisiaj idę, jest na czwartym. I zobaczcie, dzięki temu, że wczoraj byłem, to dostałem bardzo dobre referencje, żeby tu zacząć. Oczywiście, może będzie więcej lepszych kandydatów ode mnie, tak jak wczoraj było, albo wczoraj może nie było więcej kandydatów, ale po prostu no ja się nie nadawałem, nie mogli mnie zatrudnić, nie, na to stanowisko. No i tyle. A dzisiaj może się uda. I słuchajcie, też bardzo dobre warunki finansowe, kurde, tutaj są. Ostatnio wam nie mówiłem, ale słuchajcie, dzięki temu moim zmianom co chwilę pracy, no nie co chwilę, no, bo teraz pracowałem 2 lata w tej firmie, wcześniej pół roku po to, żeby podszlifować angielski i wcześniej też pracowałem około półtora roku po przyjeździe do Anglii. I dzięki tym moim szybkim w miarę zmianom, słuchajcie, z pierwszego wynagrodzenia, które miałem, jak tu przyjechałem, do teraz zacząłem zarabiać w tej chwili już mam 2 razy więcej, na czysto na rękę, 2 razy więcej, a teraz jak teraz pójdę do tej firmy, to dostanę jeszcze więcej gdzieś, o nie wiem, z 15-20% jeszcze więcej, chociaż ja mogę iść nawet za niższą kwotę niż teraz w obecnej chwili mam, bo ja chcę się uczyć po to, żeby za rok, dwa przejść do kolejnej firmy, albo w tej zostać, ale dostać kolejne wynagrodzenie, podwyżkę wynagrodzenia gdzieś o kolejne 25, 30, może nawet 40%. Ok? Bo wiem, jak wyglądają zarobki w kolejnych etapach po prostu rozwoju mojej kariery, nie? I wcisnę cały czas, żeby po prostu iść wyżej, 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 nie? Dlatego właśnie cisnę dla tych zarobków. Niestety ta praca, którą robię, gdzieś tam inżynieria i tak dalej, to nie jest super moja pasja. Moja pasja to jest trening personalny i temat odchudzania, zdrowego żywienia i tak dalej. O czym wypowiadamy się na naszym kanale Fit Happy Family. Zapraszam Was tam. Będziemy tworzyć kurs niedługo właśnie dla osób, które chcą zdrowo się odżywiać, odchudzać. I tyle. Ale do dzisiejszego tematu też. Słuchajcie, no kurde, nie poszła mi ta rozmowa wczorajsza. Jeszcze odnośnie pytań, bo nie powiedziałem Wam wczoraj, jakie wczoraj miałem pytania na rozmowie. Pytanie było pierwsze, co wiesz o naszej firmie, co schrzaniłem, a później były pytania tylko i wyłącznie do mojej CV, do mojego CV, do mojego aktualnego doświadczenia, które robiłem.
Więc w ogóle nie musiałem się przygotować tak naprawdę na tą rozmowę, oprócz przeczytania czegoś na stronie firmy, co zrobiłem, ale wiecie, po angielsku jak ja sobie przeczytam coś, no to później mi jest ciężko to opowiedzieć, nie? Tym bardziej, że są specjalistycznych dużo nazw, jeśli chodzi o materiały, programy, którymi się obsługuje i nazwy maszyn i inne rzeczy. I dzisiaj w sumie idę tak samo, mimo że wiem, że wczoraj schrzaniłem trochę, to dzisiaj znowu przeczytałem coś tam na stronie firmy i tak naprawdę, no kurde, nie miałem, mimo że miałem w miarę czas, to nie wchodziło mi to do głowy, co mogłem tam, no ale mniej więcej ogarnę z 5-10 zdań na pewno powiem na temat tej firmy, tym bardziej, że ona na stronie naprawdę mało ma napisane. Głównie to, że jest w grupie innych firm i tak dalej. Także pierdoły. To jest większa firma, bardziej korporacja, tu gdzie dzisiaj idę. Więc jest szansa, że dzisiaj będą głupie pytania typu od rekruterów, nie? Co byś zrobił, jakbyś miał zapałkę tylko i jakbyś wyszedł z pokoju i inne pierdoły. Coś, czy czuję, że tak będzie? Co, no, pytania na inteligencję mnie nie straszą, gorsze są pytania techniczne, no bo tak jak wam mówiłem, no, jestem nie do końca jeszcze na tym poziomie z moimi umiejętnościami, na które aplikuję na stanowisko, no ale kurde, do odważnych świat należy, nie? Ja myślę, że dam radę, no. Jak mnie zatrudnią, to bez problemu już sobie poradzę, bo wiem po prostu, jak wszystkich innych rzeczy się uczyłem w obecnej firmie, więc luzik. I tyle. Coś wam chciałem jeszcze powiedzieć. Aha, na koniec wam powiem fajną anegdotkę, którą słyszałem kiedyś na jednym ze szkoleń. Słuchajcie, dlaczego w ogóle ludzie nie zmieniają pracy? Nie? To jest taka anegdotka. Słuchajcie, siedzi sobie baca i obok niego leży pies i przechodzą jacyś tam turyści i się pytają bacy tam o drogę czy coś. No już mieli odchodzić, ale patrzą, że ten pies tak skomli trochę, nie? Tak trochę coś mu nie pasuje. Tak, i pytają się bacy, baco, a co się stało temu psu, nie? Złamał nogę, czy co mu jest, że on tak skomli? A baca mówi, no wiesz, on skomli, bo on leży na gwoździu, bo on leży na tych deskach tutaj, jak widzisz, i z tych desek wystaje gwóźdź, nie? I dlatego on skomli. No a turyści mówią, kurde, no ale to dlaczego on się nie podniesie z tego, jak go to boli? A baca mówi, słuchaj, <clears throat> jego boli, ten gwóźdź mu się wbija tutaj między żebra i jego to boli.
Ale on nie chce się podnieść, dlatego że ten gwóźdź tylko trochę mu się wbija. On się nie wbija na tyle mocno, żeby on chciał się podnieść. On woli leżeć i skomleć, po prostu być leniwy, niż się podnieść. I słuchajcie, jaki jest tego morał, że ja zauważam, że większość ludzi w mojej firmie, kurde, gdzie naprawdę ludzie dobrze zarabiają, jak nie mają ambicji, żeby się rozwijać i tak dalej, to powinni być szczęśliwi, zadowoleni i tak dalej. To oni stękają, że powinni dostać podwyżkę, albo że ktoś tam dostał wyższą podwyżkę, albo że ktoś tam więcej zarabia i tak dalej. A wiecie, a ja na to mówię, słuchaj stary, jest wolny rynek, nie żyjesz w komunistycznym państwie, jak ci nie pasuje i uważasz, że ta praca, którą robisz, jest więcej warta, to na 100% znajdziesz inną firmę, która ci więcej zapłaci. A ja wiem, że większość z tych ludzi, którzy narzekają, oni są tragiczni, ok? Oni są, wiecie, zawsze najmocniej ryczy ta krowa, co najmniej mleka daje, jest jakieś takie powiedzenie, nie? I ci ludzie jakby wyszli na rynek ze swoimi umiejętnościami, to nie ma szans, że dostaliby lepsze pieniądze, a stękają najwięcej, narzekają. Ok? I im się właśnie wbija ten gwóźdź, ale nie wbija im się na tyle mocno też, żeby zmienić tą pracę. Jest też wiele takich osób, że nawet mogliby znaleźć lepszą pracę za lepsze pieniądze, zdecydowanie, ale im się nie chce, bo wiecie, bo musieliby napisać CV, bo musieliby iść na jakąś rozmowę, a oczywiście nikt nie lubi oprócz mnie chodzić na rozmowy, bo na rozmowach jesteśmy oceniani. Nikt nie lubi być oceniany, usłyszeć, że źle coś zrobił i tak dalej. Dlatego większość ludzi nie lubi sprzedawać czegoś, być sprzedawcą, bo zawsze na jedną sprzedaż masz 9 porażek, 9 osób ci powie nie. Oczywiście da się podnosić tą statystykę, ale no, zależy jaka branża, jaki produkt i tak dalej, nie? Więc po prostu to jest duży dyskomfort. I wiecie, i mimo, że tym ludziom nie pasuje w obecnej firmie i stękają, narzekają, kwiczą, to ten gwóźdź im się nie na tyle mocno wbija, żeby coś zmienić. Ok? I pomyślcie, czy u was czasami tak nie jest tak samo. Bo ja tak miałem w mojej firmie już rok temu, powiem wam szczerze, od roku nie zrobiłem postępu. Teraz w 2 tygodnie nauczyłem się dużo więcej, oglądając jakieś tutoriale na YouTube, niż przez cały rok w mojej firmie pracując. I to możliwe, że już był rok temu czas na zmianę i w sumie ja trochę o tym wiedziałem, Po pół roku stwierdziłem, że dobra, zmieniam firmę, podjąłem taką decyzję, ale jeszcze pół roku musiałem poczekać, miałem dobry bonus, nie? Do zgarnięcia na koniec roku jakby. <laughs> Dlatego czekałem, ale już ustaliłem, że dobra, zmieniam, nie? I u Was pewnie jest tak samo. Także pomyślcie, czy jeśli jedyny powód dla tego, że nie zmieniacie, jest taki, że Wam się nie chce, to kurde, ruszcie tyłki, nie? Ruszcie tyłki i zmieniajcie swoje życie na lepsze. Szukajcie bardziej perspektywicznych prac, tam gdzie Wam więcej może zapłacą, a może Was lepiej docenią, bo Was szef wkurza na przykład trochę. A może zmieńcie branżę na taką, co Was bardziej pasjonuje, albo taką, której więcej zarobicie i później z tymi pieniędzmi będziecie mogli rozwijać inne swoje pasje. W moim przypadku tak jest. Praca pozwala mi na to, żeby rozwijać jakieś swoje inne pasje poza pracą, nie? Także kurde, z tym Was zostawiam. Przemyślcie swoje życie, zatrzymajcie się na chwilę, popatrzcie na to, czy może mała zmiana, może mały dyskomfort teraz, który zrobicie, nie pozwoli Wam zrobić dużego kroku w Waszym życiu, w Waszej karierze, jeśli chodzi o patrzenie na to w perspektywie 5-10 lat. Ja zrobiłem taki krok właśnie 2 lata temu i dzięki temu teraz zarabiam 2 razy tyle, co 2 lata temu. Bo postanowiłem popatrzeć, jakie branże można zarobić, w jakiej branży dobre pieniądze. W taką branżę wszedłem, zrobiłem sobie kurs i zobaczcie, jestem 2 lata później, 2 razy tyle zarobki. Kto by tak chciał? Każdy prawdopodobnie. I większość z Was może to zrobić. Jeśli pracujecie za jakąś tam najniższą krajową czy coś tego typu, to spokojnie możecie podwoić swoje zarobki w ciągu roku. Uwierzcie mi. Idźcie, zróbcie jakiś kurs, po którym zobaczycie, że w jakiejś branży można zarobić dobre pieniądze, na przykład jak macie doświadczenie 2-3 lata, wtedy znajdźcie jakąś firmę, która będzie Was chciała pouczyć, tak jak ja znalazłem te 2 lata temu i tyle. I taki prosty sposób na to, żeby zarabiać dobrą kasę. Jak podwoić swoje zarobki. Dobra, z tym Was zostawiam. Przemyślcie, jaki jest Wasz gwóźdź i co zrobić, żeby on Was zakuł tak mocno, żebyście chcieli się podnieść <laughs> i ruszyć tyłek. Ja spadam na rozmowę rekrutacyjną, już zjechałem z autostrady, więc kończę. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.